I tak jest z dzieciakami, że będą wszyscy wokół nas, to będzie cały czas grupa osób. Jak będzie dwustu zawodników, to przyjdzie ich siedemdziesięciu na start w zerowej minucie i będą nas oblężać. Czyli musimy się od nich odizolować, prawda?
Trzeba tam tasiemki zrobić.
I jeszcze dodatkowo zakładając taśmy, że oni mają dostęp tylko do pewnego miejsca. Załóżmy, rysujemy tu boks. To jest boks, w który będą wchodzili zawodnicy.
Na śniegu.
Ale dodatkowo powinniśmy od tego rogu, załóżmy do tamtej planszety, powiesić taśmę, że zawodnicy nie mają prawa wejść tu na tą wysokość tego boksu, prawda?
Strata. No.
Że nie są nam na głowie. Oddzielamy ich od nas, że mamy spokój i oni wtedy stoją wszyscy przed nami, a nie za nami. Czyli nie dopuszczamy ani z boku, prawda?
Nie z boku.
Tu musi być wolna przestrzeń, ma być spokój dla sędziów.
Mamy iść z jednej i z drugiej strony.
Tu nie mogą być zawodnicy z jednej i z drugiej strony, dokładnie. Czyli jak ma
Było.